Integralna pomoc i promocja społeczna to nowa specjalność studiów na kierunku teologia Wydziału Teologicznego U K S W. Studia adresowane do ludzi z pasją. Takich ludzi z pasją mamy coraz więcej i tym się bardzo cieszymy, zwłaszcza wśród ludzi młodych, którzy chcą angażować się nie tylko w wiarę rozumianą teoretycznie, ale także chcą poświęcać swoje życie kontaktowi z drugim człowiekiem. Po studiach na specjalności integralna pomoc i promocja społeczna można znajdować pracę w bardzo różnych instytucjach, zarówno w stacjach Caritas, jak i w gminnych ośrodkach pomocy społecznej, w domach opieki, centrach pomocy osobom bezrobotnym, w ośrodkach pracy dla narkomanów, dalej w centrach pomocy imigrantom, a więc w bardzo różnych instytucjach, zarówno rządowych, jak i samorządowych, kościelnych, które zajmują się pomocą osobom zmarginalizowanym.
Rafał Chibowski, pracuje w Caritas Polska, zajmuje się zagraniczną pomocą humanitarną i rozwojową w krajach globalnego południa, obecnie na Bliskim Wschodzie. Tak jak w każdego rodzaju pomocy, tak w pomocy ogólnie społecznej ważne jest, żeby, żeby było właściwe rozpoznanie potrzeb i żeby ta pomoc dotarła we właściwy sposób. Dlatego niezwykle ważne w takiej pracy społecznej, jak i w każdej innej, tak jak w pracy lekarza, nauczyciela, prawnika, są po prostu odpowiednie kompetencje i kwalifikacje. Wierzymy, że ratując jedno życie, ratujemy, ratujemy cały świat.